Atmaia kropka p l przedstawia sto przekonań zmieniających życie. Autorzy Marta Kuśpit i Darekchwiejczak. Czyta Anna Rusiecka. Wiedza mistrzów. Ja jestem przyczyną, sensem i skutkiem wszystkiego w moim życiu. Życie jest takie, jakie myślę, że jest. Wybieram dobre myślenie. Nie ma żadnych ograniczeń. Jestem moim najlepszym przyjacielem. Jestem oddechem, który niesie życie. Wszelka moc pochodzi z mojego wnętrza. To, gdzie kieruję uwagę, zasilam energią. To, czego doświadczam, ma przyczynę w moim wnętrzu. Chwila mojej mocy zawsze jest teraz. Kochać znaczy dzielić szczęście. Miarą prawdy jest rzeczywistość. Ja jestem spokojem. Daję wam cały mój spokój. Zawsze jestem połączona ze źródłem. Pragnienia i pożądanie prowadzą do cierpienia. Każde wypowiedziane słowo, każda myśl zostawia ślad. Wybieram miłość i przechodzę z ciemności w światło. Zmieniając siebie, zmieniasz cały świat. Atmaia kropka p l.